Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy data 25 grudnia rzeczywiście jest dniem narodzin Jezusa Chrystusa? Czy obchodzimy historyczny moment, czy może tradycję ukształtowaną na przestrzeni wieków? Ukryte w Piśmie Świętym i historii dowody mogą ujawnić coś zaskakującego. Dziś wyruszymy w fascynującą podróż, aby rozwikłać tajemnicę narodzin Chrystusa. Zanim przejdziemy dalej, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film wszystkim, którzy uwielbiają odkrywać prawdę kryjącą się za tradycjami. Oglądaj do końca, bo odpowiedź może całkowicie zmienić twój sposób patrzenia na Boże Narodzenie. Historia narodzin Jezusa zaczyna się w Nazarecie, skromnej i mało znanej wiosce. Maryja, prosta młoda kobieta, otrzymuje wizytę anioła Gabriela. Ten zwiastuje jej coś niezwykłego, pocznie Syna Bożego. Wyobraź sobie, co musiała czuć Maryja: zaskoczenie, zagubienie, a może nawet obawę. Jak wytłumaczyć to swojej rodzinie, swojemu narzeczonemu Józefowi? Podczas gdy Maryja próbuje oswoić się z tą wiadomością, Józef także staje przed trudnym dylematem. Jako człowiek prawy planuje oddalić się dyskretnie, lecz boski sen zmienia jego decyzję. Józef rozumie, że uczestniczy w planie, który przekracza ludzkie pojęcie. Maryja i Józef zostają wezwani do podróży do Betlejem z powodu dekretu rzymskiego cesarza Augusta, który nakazuje wszystkim powrócić do swoich miast rodzinnych na spis ludności. Podróż ta nie jest łatwa. Maryja jest w ciąży, a droga pełna jest trudności, jałowe tereny, prymitywne drogi i ciągłe zagrożenie ze strony rozbójników. Kiedy docierają do Betlejem, miasto jest przepełnione. Wszystkie gospody są zajęte. Zmęczeni i pozbawieni alternatyw znajdują schronienie w stajni. To właśnie tam, w otoczeniu zwierząt i w niezwykłej prostocie, rodzi się Zbawiciel świata i zostaje położony w żłobie. Tej samej nocy pasterze, czuwający na polach w pobliżu, przeżywają coś, co odmieni ich życie na zawsze. Anioł ukazuje się na rozgwieżdżonym niebie, obwieszczając narodziny Mesjasza. Wyobraź sobie ten widok, blask niebiański, głos anioła przynoszący wieść pełną nadziei i radości. Poruszeni wiarą, pasterze wyruszają natychmiast, aby zobaczyć nowonarodzonego. To oni stają się pierwszymi świadkami przyjścia Zbawiciela.
Wkrótce później mędrcy ze wschodu podążają za gwiazdą, która zdaje się prowadzić ich prosto do miejsca, gdzie przebywa Jezus. Ci mądrzy ludzie przynoszą dary o głębokim znaczeniu, złoto symbolizujące królewskość Chrystusa, kadzidło jako znak Jego boskości oraz mirrę, wskazującą na ofiarę, którą miał ponieść. Tu pojawia się ciekawy szczegół, mędrcy nie przybyli w noc narodzin Jezusa. Ich wizyta miała miejsce miesiące, a może nawet lata później, co pokazuje, że wiele szczegółów tej historii zostało z czasem dopasowanych. Dochodzi więc do intrygującego pytania, czy Biblia wskazuje dzień lub nawet porę roku, w której Jezus się urodził. Istotnym detalem jest to, że pasterze byli na polu ze swoimi trzodami nocą. Byłoby to niezwykłe podczas srogiej zimy w Palestynie, gdy temperatury spadają, a deszcze są częste. Ponadto podróż Maryi i Józefa na spis ludności stawia kolejne pytania. Dlaczego cesarz August miałby zarządzić spis w tak nieprzyjaznej porze roku? Byłoby to logistycznie niepraktyczne i narażałoby ludność na niepotrzebne ryzyko. Wszystkie te wskazówki kierują nas ku innej, bardziej sprzyjającej porze roku wiośnie lub jesieni, gdy warunki pogodowe były łagodniejsze, a przemieszczanie się znacznie łatwiejsze. Aby pogłębić nasze badania, musimy uważnie przeanalizować biblijne zapisy. Kluczowy trop znajduje się w Ewangelii Łukasza, która wspomina za ojca Jana Chrzciciela. Był on kapłanem z oddziału Abiasza. Zgodnie z pierwszą księgą Kronik, godzina 24:10, oddział Abiasza był ósmym z 24 oddziałów kapłańskich. Na podstawie kalendarza żydowskiego, który rozpoczyna się w miesiącu Nissan, marzec-kwiecień, służba Abiasza przypadała na połowę czerwca. W tym czasie Zachariasz otrzymuje wizytę anioła, który zapowiada, że jego żona, Elżbieta, pocznie syna. Jan Chrzciciel przychodzi na świat około 9 miesięcy później, w marcu lub kwietniu. Łukasz informuje nas również, że Maria poczęła Jezusa w szóstym miesiącu ciąży Elżbiety. To sugeruje, że Jezus został poczęty w grudniu, a urodził się 9 miesięcy później, we wrześniu lub październiku, co zbiega się z żydowskim miesiącem Tiszri. Wybór daty 25 grudnia na obchody Bożego Narodzenia nie ma bezpośredniego uzasadnienia w biblijnych zapisach. W rzeczywistości decyzja ta została podjęta wieki po narodzinach Jezusa.
W IV wieku Kościół chrześcijański przyjął tę datę, aby zbiegła się z popularnymi pogańskimi świętami, takimi jak Dies Natalis Solis Invicti, świętem przesilenia zimowego. Ułatwiało to nawracanie ludów pogańskich na chrześcijaństwo, przekształcając istniejące praktyki w kontekst chrześcijański. Bez względu na dokładną datę, najważniejsze jest to, co narodziny Jezusa oznaczają – wcielenie. Bóg wybrał, by wejść w naszą rzeczywistość, aby ofiarować nam zbawienie. Boże Narodzenie to okazja do refleksji nad tym aktem boskiej miłości i odnowienia naszych serc. Każdego dnia mamy szansę żyć wartościami, które Jezus przyniósł na świat, miłością, współczuciem, pokorą i nadzieją. Dotarliśmy do końca tej podróży, ale odkrycia, które poczyniliśmy, to dopiero początek zaproszenia do głębszej refleksji nad znaczeniem Bożego Narodzenia i wpływem narodzin Jezusa Chrystusa na nasze życie. Nie chodzi jedynie o historyczną datę czy kulturową tradycję. To wydarzenie, które zmieniło bieg historii ludzkości i wciąż porusza serca, niosąc nadzieję i odkupienie. Analiza prawdziwej daty narodzin Chrystusa uświadamia nam coś fundamentalnego: przesłanie Jezusa wykracza poza czas. Niezależnie od tego, czy urodził się w grudniu, we wrześniu czy w innym miesiącu, najważniejsze jest to, jak Jego narodziny zmieniają nasze życie. To początek planu zbawienia, który zmienił losy ludzkości. To przypomnienie o bezwarunkowej miłości Boga do nas, miłości tak głębokiej, że wybrał, by zamieszkać wśród nas, przyjmując ludzkie ograniczenia. Historyczny i kulturowy kontekst, który zbadaliśmy, pomaga nam lepiej zrozumieć okoliczności narodzin Jezusa, ale także zachęca nas do spojrzenia poza zewnętrzne obchody. Czym dla Ciebie jest Boże Narodzenie? Czy to tylko data w kalendarzu, dzień prezentów i rodzinnych spotkań? Czy może okazja do odnowy, do otwarcia serca na to, by przesłanie Zbawiciela odbijało się w codziennych działaniach? Boże Narodzenie zaprasza nas do refleksji. Tak jak Maryja i Józef zaufali Bożemu planowi w obliczu niepewności i trudności, my również jesteśmy wezwani do zaufania Bogu, nawet gdy okoliczności wydają się trudne. Tak jak pasterze i mędrcy rozpoznali wielkość tamtego momentu, my również jesteśmy zaproszeni do szukania i rozpoznawania obecności Boga w naszym życiu, nawet w chwilach prostoty i pokory.
Prawdziwe świętowanie Bożego Narodzenia nie ogranicza się do jednego dnia. Ma miejsce za każdym razem, gdy wybieramy przebaczenie, wyciągamy rękę do potrzebujących, gdy rozświetlamy czyjeś życie gestem dobroci. Za każdym razem, gdy żyjemy wartościami, które Jezus nam pokazał, sprawiamy, że duch Bożego Narodzenia staje się rzeczywistością. Ponadto Boże Narodzenie to szansa, by spojrzeć w przyszłość, na plan, jaki Bóg przygotował dla każdego z nas. Światło, które prowadziło mędrców do Betlejem, wciąż nas prowadzi, przypominając, że w naszym życiu jest wyższy cel. Tak jak tamta gwiazda wskazywała drogę, tak i my jesteśmy wezwani, by być światłem dla innych, odbijając współczucie i łaskę Boga w świecie. W te święta żądaj sobie pytanie, co mogę zrobić, by żyć wartościami Chrystusa bardziej autentycznie? Jak mogę być pozytywnym wpływem w swojej rodzinie, społeczności i świecie? Boże Narodzenie wzywa nas, byśmy byli agentami zmiany, byśmy promieniowali miłością i celem we wszystkim, co robimy. Niech duch Bożego Narodzenia nie ogranicza się do grudnia, lecz trwa przez cały rok. Niech przesłanie żłóbka pokory, nadziei i odkupienia inspiruje każdego z nas do bycia lepszymi, bardziej ludzkimi, bliższymi Bogu. Pozwól, by Jezus narodził się na nowo w Twoim sercu, a przez to odrodzenie Twoje życie stało się wyrazem Bożej miłości. Dziękuję, że towarzyszyłeś nam w tej podróży odkryć. Niech Bóg błogosławi Twoje życie pokojem, radością i celem. I pamiętaj, prawdziwe Boże Narodzenie trwa każdego dnia, gdy żyjemy łaską i miłością Boga w naszych działaniach. Subskrybuj kanał, zostaw lajka i podziel się tym przesłaniem z rodziną i przyjaciółmi. Do zobaczenia w następnym filmie i niech Bóg błogosławi Twoją drogę.